Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Tym razem znowu przychodzę do Was z haulem zakupowym. Nie martwcie się, te zakupy nie powstały w ostatnim tygodniu, <laughs> bo bym po prostu miała jeden wielki problem, jak przeżyć do następnego miesiąca. Natomiast wiele z tych rzeczy zakupiłam w styczniu, część w lutym, także po prostu te zakupy były schowane w szafie, właśnie żeby móc Wam pokazać. Bo też wiedziałam, że jak już odetnę metki, zacznę nosić, to zapomnę Wam pokazać i zapomnę w ogóle wspomnieć o tych rzeczach, które udało mi się zakupić. Troszeczkę takie te moje zakupy były podyktowane, no przeceną to jedna sprawa, a druga sprawa zmianą pracy. Ponieważ od nowego miesiąca zaczynam nową pracę, więc też pod tym kątem poczyniłam swoje zakupy ubraniowe. I może tego trochę, także patrzę, od czego tu zacząć. W pierwszej kolejności może sklep Camaieu, który bardzo lubię ze względu na to, że gatunkowo te materiały są naprawdę bardzo fajne, przyzwoite. Wiele można znaleźć takich klasycznych fasonów, linii, a przede wszystkim mają bardzo fajne wyprzedaże, no i oczywiście kolory mocne, intensywne, od tych klasycznych beżowych, białych, czarnych to też oczywiście, ale dużo jest właśnie fioletów, także myślę, że każda z nas znajdzie coś ciekawego dla siebie. I przeceny są naprawdę rewelacyjne. Jeśli mamy szczęście i znajdziemy właśnie jakieś perełki, to bez dwóch zdań właśnie w Camaieu można odnaleźć jakieś ciekawe ubrania. I tutaj w pierwszej kolejności mam taki fioletowy sweterek. Ja go wzięłam, powiem Wam szczerze, nawet bez mierzenia, bo tam jest oczywiście możliwość zwrotu, więc już mówię, przymierzę sobie w domu i zobaczę. To jest taki cienki, delikatny sweterek. Z tyłu ma gładki, zupełnie gładki materiał, natomiast z przodu jest coś w rodzaju takiej delikatnej jodełki. I to jest akurat rozmiar XL. On wcześniej kosztował 130 zł, ja zapłaciłam 38,90, także wydaje mi się, że do biegania właśnie na taką wczesną wiosnę to jak najbardziej się sprawdzi. I w tym samym sklepie, ponieważ bardzo lubię takie spodenki do spania właśnie z Camaieu, to właśnie zakupiłam takie granatowe. Bardzo takie sympatyczne dziewczęce, na dole obszyte koronką. Przede wszystkim bawełniane, miękkie, w pasie mają gumkę, także do spania idealne. I one wcześniej kosztowały prawie 40 zł, a ja dałam 15.
Także super. Następny sklep, a to już dawno temu kupiłam coś w rodzaju takiego blazerka, takiej narzutki. Tutaj na górze jest golf, taki luźno opadający, ponieważ ja nie lubię za bardzo mieć pod szyją żadnego materiału. Ma krótszy taki rękaw, więc wtedy po prostu pod spód trzeba założyć jeszcze jakąś koszulkę cieńszą. I to jest taki fajny sweterek luźno opadający z C&A. Tutaj mam 49 zł, ale nie wydaje mi się, żebym dała 50 zł za to. Pewnie jakaś była przecena. Mam też bardzo podobny fason, tylko że w bardziej takim malinowym kolorze i on chyba kosztował jakieś 20 zł, czy do 20 zł, także naprawdę super. Okej, następna rzecz, właśnie ze względu na nową pracę chciałam kupić sobie jakieś spodnie, bo powiem Wam tak, od gdzieś dwóch lat, no dwóch lat, w ogóle nie noszę jeansów, jakoś tak mi wszelkiego rodzaju leginsy przypadły do gustu, jakieś takie luźne materiały. No i też przerzuciłam się w ostatnim czasie na sukienki i spódnice, że po prostu jeansy odstawiłam na, po prostu schowane są w szafie i nieużywane. Ale pomyślałam, że fajnie by było kupić takie spodnie, coś w rodzaju cygaretki. Miałam kiedyś okazję właśnie w takich spodniach chodzić i naprawdę bardzo fajnie podkreślają nawet bardziej zaokrąglone kształty. Także i właśnie do spodni, takie spodnie, które po prostu nogawka kończy się na wysokości kostki. Bardzo ładnie to się prezentuje i też warto wtedy pokazać właśnie czy jakieś buty na szpilce, czy nawet jakieś mokasyny kolorowe. No już mam jakąś wizję, jak fajnie można by było to ze sobą połączyć. No i właśnie zaczęłam chodzić po różnych sklepach. I generalnie do tego sklepu nie wchodzę, bo w ogóle to nie jest mój klimat, to nie są ubrania, które ja jakoś tam lubię i w ogóle nie identyfikuję się z tą firmą. Ale z głupia Francji weszłam zobaczyć, co mają ciekawego. I słuchajcie, udało mi się dorwać bardzo fajne spodnie granatowe ze 119 przecenione na 39 i to są spodnie z Mango. Są niestety wygniecione, bo były właśnie w siatce. <laughs> To jest taki ciemny, ciemny granat już z jakimś tam paskiem dołączonym. Ten pasek to tam nie jest może jakiś ósmy cud świata, ale bardzo fajne, fajnie wykończone spodnie takie, nawet stwierdziłam, że gdybym miała mieć po prostu je tylko na jeden sezon, to myślę, że warto je sobie zobaczyć, sprawdzić. Także bardzo, bardzo ładnie leżą, także na co dzień czy do pracy myślę, że będą odpowiednie.
Dobra, następna rzecz. To też taki sklep, z którym w ogóle nie wiązałam żadnych nadziei, że coś znajdę dla siebie, ponieważ to też jest raczej taki poziom elegancji modowej, powiedzmy, więc, ale lepszy na pewno niż Zara, bo Zary to po prostu, no nie wiem czemu, ale bardzo nie lubię tego sklepu. Nie lubię tam wchodzić, nie lubię tych ciuchów i bardzo się dziwię dziewczynom, którym nie jest szkoda wydać na przykład 200 zł na jakiś tam sweterek, czy na jakąś taką sukienkę, która w ogóle jest beznadziejna. Nieważne. W Mohito udało mi się, słuchajcie, dorwać trzy bardzo fajne rzeczy. W pierwszej kolejności, przepraszam, że na lewej stronie, ale generalnie chcę Wam pokazać taki właśnie na długi rękaw sweterek. On jest z przodu troszeczkę krótszy, nie będzie tego pewnie widać. Z przodu krótszy, z tyłu jest dłuższy. Bardzo fajnie wykończony, cały fioletowy, wyjątkowo miękki. To jest akurat L-ka, ale śmiało się w to zmieściłam. Teraz nie pamiętam, jaka była cena, ale on był przeceniony, także zresztą wiecie, że ja nie lubię wydawać pieniędzy na rzeczy nieprzecenione. Następna rzecz, to mnie w ogóle zaskoczyło, bo wyobraźcie sobie, że to jest SK. SK, a to po prostu na mnie wygląda jak taka tunika. To jest cały czarny na krótki rękaw. U góry mamy taki lekko prześwitujący materiał z jakimś tam wzorkiem. Dosyć mocno rozciągliwy. I wydaje mi się, że to można właśnie traktować jako taką tunikę. Więc zastanawiam się, jak by wyglądał mój rozmiar L albo XL, jeśli ja wchodzę w S. To jest w ogóle <laughs> niemożliwe. I słuchajcie, no ja to nazywam tuniką, tak? Ja za nią zapłaciłam 40 zł, ale kosztowała, nie mam zielonego pojęcia ile, bo tu nie widzę. Widzę, że tylko przebija mi cena 49, ale jaka była pierwotna, nie wiem, nie widzę tutaj. Ale do biegania myślę, że bardzo fajny właśnie, ładnie wykończony też na górze, ładnie to wygląda, jak mamy właśnie taki lekko prześwitujący materiał. I kolejny ciuch, na który się skusiłam, w ogóle go nie mierzyłam, bo już naprawdę przymierzyłam tylko tą tunikę i stwierdziłam, nie chce mi się już tam wchodzić, rozbierać i po prostu ja nienawidzę robić zakupów ubraniowych. Dlatego mówię, ok, jeśli macie możliwość zwrotu w jakimś tam czasie, to ja po prostu sobie biorę te rzeczy, w domu sobie przymierzę i wtedy zadecyduję. No i okazało się, że miałam akurat szczęście z tymi rozmiarami. Następna rzecz, w ogóle nie mój krój.
Ponieważ to, jak widzę, to mi się bardzo kojarzy z taką elegancją, raczej nic z takim codziennym wizerunkiem, ale ze względu na to, że bardziej pod kątem już lata tak patrzę, postanowiłam, że może fajnie by było wprowadzić więcej bieli w mojej garderobie i ta sukienka bardzo fajnie się wpasowuje w ten trend. I to jest cała taka biała sukienka, ona ma złote zamki, które można oczywiście sobie rozsunąć, bo ja już sprawdzałam. Rozsunięte wcale nie wyglądają jakoś lepiej, także nie wiem w sumie po co to ma być. Może gdyby się chciało coś delikatniejszego, jakąś wstawkę tutaj z jakiejś tam koszulki ładnej, ozdobnej, powiedzmy założyć, ale może niekoniecznie. Prosty krój jak najbardziej. Nie przepadam co prawda za takimi wyciętymi rękawami, więc tutaj na pewno będę musiała jakąś narzutkę sobie sprawić, albo nawet jakiś żakiet kolorowy. Z tego względu, że po prostu no, nie mam atrakcyjnych ramion, więc tutaj myślę, że coś się wykombinuje, ale jest naprawdę bardzo fajna i to jest rozmiar L. Niby wcześniej 70 zł kosztowała, a ja dałam za nią 40 zł. Ale jaka była cena pierwotna? No myślę, że dużo więcej, ale nie jestem w stanie tutaj sobie sprawdzić na tych metkach. Okej. I powiem tak, ja zauważyłam, że jest większy wybór ubrań w kolorze fioletowym, to stwierdziłam, jest, w końcu nastały moje czasy, ponieważ fiolet uwielbiam i to w każdym odcieniu, i w taki wpadający bardziej w róż, i w taki wpadający bardziej w niebieski, nie ma najmniejszego problemu. Dlatego tym bardziej i jeszcze cena, słuchajcie, skusiła mnie do tego, żeby sobie wybrać płaszcz. W tym sklepie też powiem Wam szczerze, jakoś tak wcześniej nie zaglądałam, ale ze względu na to, że będę mieć pracę taką bardziej biurową, prawda, tam żaden dress code nie obowiązuje, ale no wiecie, <laughs> nigdy nie zaszkodzi wyglądać ładnie. A to sobie właśnie w Promodzie zakupiłam płaszcz. W Promodzie i on wcześniej kosztował 200 zł i ja na przecenie dałam 69, więc nawet stwierdziłam, okej, bo on, powiem tak, on nie był idealny z tego względu, że to jest 42 rozmiar, na mnie lepszy byłby 44, tylko już przy tym 44, gdzie w ogóle nie było mojego koloru, tylko był czerwony płaszcz, no to te rękawy były dużo dłuższe, już to mi w ogóle nie odpowiadało.
Ale płaszczyk przedstawia się tak. Stwierdziłam, że nawet jeśli miałabym go po prostu nie mieć zapiętego albo mieć delikatnie gdzieś tam jeden guzik, bo tutaj mamy takie coś w rodzaju takich jetów. O, dwurzędowe, ze stójką, bardzo fajny płaszcz. Z tyłu oczywiście jest ładnie wytaliowany, także naprawdę kilka osób mnie oglądało i powiedziało tak, bierz. Więc wzięłam. Okej. No i zostały takie troszkę też, no powiedziałabym, droższe zakupy. Jedna rzecz to była pod wpływem impulsu, powiem szczerze, bo chciałam właśnie jakąś taką białą torebkę. No ale za bardzo nie miałam pomysłu, jaka miałaby to być. Jeden model torebki bardzo mi się podoba w Monari i to jest to coś w rodzaju worka. Biały worek z jasnymi kwiatami, z chyba brązowym paskiem albo brązowa lamówka, coś tam z brązem też się dzieje. No ale ta cena, nawet po tej przecenie, bo na stronie czasami są tańsze te torebki, no to tak, no nie za bardzo. A tutaj przypadkiem w Sarpois trafiłam na bardzo fajny model z już tej starej kolekcji, więc wszystkie te modele były wyprzedażowe. I ta torebka wcześniej kosztowała 100 zł, a ja dałam za nią 50, niecałe 50. I to jest Sarpois. I to jest torebka tego typu. Ma długi, doczepiany pasek, regulowany, biały. Tutaj jest taka część bardziej plastikowa. Wiem, że to tam kiedyś pewnie mi się zniszczy, ale co tam. I teraz tak, pierwsza część to tutaj mamy taką wyjmowaną saszetkę, kieszonkę. W środku też jest kieszonka na zamek, srebrne dodatki, ładnie to się prezentuje. W środku otwieramy sobie i mamy jedną taką dużą przegrodę. Także myślę sobie, że na lato właśnie bardzo fajny taki model. Także typowo na lato. 50 zł, także bardzo fajna. Też najpierw ją kupiłam i mówię, a najwyżej ją oddam. I ostatnie zakupy, no to już też po prostu cenowo masakra. Oj, ruszam kamerą.
Ze względu właśnie na to, że odchodziłam z dotychczasowej firmy pracy, to postanowiłam, że a co, poszaleję, zakupię sobie ekskluzywne rzeczy. Nie, żartuję. Rzeczy, które mi się bardzo podobały już od dłuższego czasu i stwierdziłam, że no one po pierwsze będą na pewno funkcjonować i będą aktualne, że tak powiem, przez wiele sezonów, bo nie tylko w tym roku, ale i w przyszłym na pewno, bo to są klasyczne linie. Jeden model, bo tutaj mam dwie pary butów i jedną torebkę. Też podoba mi się ich wykonanie, to, że są z naturalnej skóry i po prostu no, bardzo mi się podobały. Miałam odłożone pieniądze, więc no po prostu zakupiłam. I pierwsza rzecz są to takie coś w rodzaju mokasynów firmy Kazar. Wiem, że teraz wiele takich właśnie butów na takiej białej, dużej podeszwie będzie modnych, bo widziałam w H&M i w jakichś innych sklepach, nawet w CCC gdzieś na stronie widziałam. Tu z tyłu mamy z napisem. Dobre, że to można, jak się człowiek postara, to może to odkleić, także <laughs> z przodu, oczywiście tutaj wszystko to jest skóra naturalna i tutaj mamy skórę taką lejcową, która po prostu ma takie zaszyte rąby, a z tyłu mamy skórę lakierowaną. Wygodne, rewelacyjne, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Na co dzień do biegania na pewno. I ze starej kolekcji buty, które też są właśnie z firmy Kazar. One są na takim wyższym, takiej platformie. Bardzo zgrabne, noga bardzo delikatnie wygląda. Tutaj oczywiście one nie są ocieplane, więc na wiosnę są super. Są miękkie, wygodne, właśnie dla kogoś, kto nie jest przyzwyczajony do wysokości buta, to te są naprawdę bardzo takie przyzwoite, więc na co dzień myślę, że jakoś nie będę super zmęczona <laughs> i nogi nie będą bolały. I ostatnia rzecz, z której chyba jestem najbardziej zadowolona. A może nie. <laughs> Wszystkie te rzeczy są naprawdę rewelacyjne. To jest też produkt z najnowszej kolekcji, też z firmy Kazar. Kiedyś Wam już w jednym filmiku pokazywałam torebkę z Kazara, którą właśnie kupiłam w jesienno-zimowej kolekcji. Ta natomiast jest cała taka niebieska. Podoba mi się to, że ten niebieski jest taki przeplatany Jasny niebieski z takim ciemniejszym, więc to nie jest taki jednolity kolor. To jest oczywiście taka skóra typu Saffiano, czyli taka laminowana. Ona automatycznie będzie bardziej odporna na przecieranie, więc to naprawdę super. Z tyłu ma kieszonkę, na przykład na klucze. Pod spodem bardzo mi się podobają, że te takie zabezpieczające nóżki są większe niż zazwyczaj, więc wydaje mi się, że nawet jak troszkę więcej będzie w tej torebce, to tam ta skóra pod spodem się nie obetrze. No tam logo i pierdółki takie to nie są może istotne. Długi pasek regulowany, także na ramię można zarzucić. I bardzo mi się podoba w środku ta komora, bo jest jedna taka duża i z tyłu zupełnie jest taka doszyta kieszonka, taka dodatkowa, niestandardowa, bo zazwyczaj jest tak, że te kieszonki przebiegają gdzieś tutaj wzdłuż torebek, a tutaj jest taka jakby doszyta, więc tutaj też można coś zmieścić. Także jest naprawdę super. Właśnie też chciałam torebkę, którą będę mogła nosić do biura, będę mogła w niej nosić na przykład jedzenie w pojemnikach, bo no ja nie jadam kanapek, więc sobie muszę przygotować w pojemnikach plastikowych jakieś właśnie posiłki. Także wydaje mi się, że się sprawdzi. To się trochę nagadałam. No, tych rzeczy też było sporo. No, myślę, że w najbliższym czasie żadnego haulu zakupowego nie będzie, bo naprawdę <laughs> poszalałam ostatnio, w ostatnich 2 miesiącach. No i to by było na tyle. Także no, teraz trzeba czekać na następne wyprzedaże i żeby kasa w kieszeni po prostu <laughs> nagle się pomnożyła, więc wtedy będzie można na spokojnie sobie pójść na kolejne zakupy. A tymczasem to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam, do następnego, pa, pa.